Panowie premierzy, Panie Marszałku Senatu, Szanowni Państwo. Jestem niezwykle zaszczycona, że mogę dzisiaj tutaj w tak pięknym parku, w tak pięknym miejscu w Pradze spotkać się z Państwem i podziękować przede wszystkim panu premierowi Bohusławowi Sobotce za prezydencję w Grupie Wyszehradzkiej, za ten rok, kiedy Republika Czeska koordynowała pracę w naszej grupie. I to był naprawdę bardzo, bardzo dobry rok dla naszych państw, ale też myślę, można powiedzieć dzisiaj bardzo wyraźnie i dobitnie dla naszego regionu Europy i dla Unii Europejskiej.
Ladies and gentlemen, Prime Ministers, dear guests, it's a real honor to be here in this beautiful park, in the fantastic pa- palace here in Prague, and it's a great opportunity to meet all of you. I would like to take this opportunity to thank Prime Minister Sobotka for the period of uh, Czech presidency in the V four group. This one year after, under the Czech presidency has been a fantastic year, not only for our countries who are members of the Visegrad Group, but also for the region as a whole.
To nie był łatwy rok, to nie były łatwe wyzwania, które stawały przed nami, tym bardziej prezydencja czeska udowodniła i pokazała, że w tak trudnych okolicznościach, przy podejmowaniu trudnych decyzji, umiejętność koordynacji, budowania współpracy i wypracowywania kompromisu i jednoczenia nas wokół wspólnych celów to jest wielka umiejętność. I jeszcze raz bardzo serdecznie gratuluję panu premierowi Sobotce za ten rok pre- czeskiej prezydencji w Grupie Wyszehradzkiej.
And this has not been an easy year. The challenges were very difficult, but the Czech presidency showed us all how to be able to coordinate the work in these difficult circumstances, how to be able to make tough decisions, how to coordinate, how to compromise, and how to unite all of us around the same goals. And this is a great skill, and once again I have to congratulate Prime Minister Sobotka for this fantastic year of the Czech presidency.
Polska przejmuje prezydencję w Grupie Wyszehradzkiej w poczuciu wielkiego wyzwania, które przed nami stoi, bo tematów, trudnych tematów, które będą pojawiały się na arenie międzynarodowej, tutaj w Unii Europejskiej i w naszym regionie jest bardzo dużo. Ale jesteśmy głęboko przekonani, że nasza współpraca będzie się jeszcze bardziej zacieśniała, pogłębiała i wspólnie te kolejne miesiące, te dwanaście miesięcy, które przed polską prezydencją, dobrze przepracujemy, żeby wypracować pozytywne i konstruktywne stanowiska i projekty tutaj dla naszej części Europy.
Very well and work out very constructive projects together.
Ale też trzeba jasno powiedzieć, że Grupa Wyszehradzka to przede wszystkim narzędzie, które chcemy wykorzystywać w budowaniu silnej Unii Europejskiej. Unia Europejska, która jest ważna dla wszystkich naszych państw, która jest osiągnięciem niebywałym dla nas, dla Polski, to, że jesteśmy członkami Unii Europejskiej, to jest wartość, która dla nas jest bezcenna. I właśnie Unia Europejska to jest ta wartość, którą będziemy chcieli razem, wspólnie w Grupie Europej- w Grupie Wyszehradzkiej wzmacniać i spowodować, by była jeszcze silniejsza.
And um, I have to make it very clear that uh, the Visegrad Group is a tool that we all want to use in order to strengthen the European Union even further. After all, the European Union is a very important tool for all of us, and uh, it's a great achievement for Poland to be one of the member states. We believe that the value that the European Union brings in is something you cannot put a price tag on. So if we look at these European values, and that's what we want to promote as part of the V four work, and I'm sure that thanks to the Visegrad Group, the European Union will become even stronger in the future.
Zaproponowałam dzisiaj moim kolegom z tematykę i zakres prezydencji polskiej, który chcielibyśmy w ciągu tych najbliższych dwunastu miesięcy zrealizować. Po uwagach, które zostały zgłoszone ze wszystkich państw członkowskich Grupy Wyszehradzkiej, to jest pełny i bardzo dobry dokument. Jeżeli uda nam się zrealizować te cele, które tam założyliśmy, to będziemy mogli powiedzieć, że prezydencja polska osiągnęła równie dobre efekty jak prezydencja czeska.
Today I have put forward my proposals for a Polish program of the presidency of um, the V four group, the topics and the scope of work that we would like to tackle over the coming twelve months. Then I heard comments from my colleagues, the prime ministers of the remaining V four states, and as a result, what we have arrived at is a full comprehensive document that charts the course for these twelve months. So if we manage to meet all the objectives and goals, then we'll be able to say that the Polish presidency was as good as the Czech one.
Będziemy realizowali te tematy i te projekty, które zostały rozpoczęte przez prezydencję czeską, ale postawiliśmy sobie również nowe wyzwania. To, co chcemy, wokół czego będziemy się koncentrowali w najbliższych dwunastu miesiącach, to na pewno polityka, kryzys migracyjny w Europie, rynek cyfrowy, to również kwestie związane z polityką energetyczną i klimatyczną i kwestia, która będzie miała niezwykle istotne znaczenie, czyli analiza i przegląd wieloletnich ram finansowych. To jest również przygotowanie się do nowego budżetu Unii Europejskiej.
Wyzwania ambitne, ale na pewno bardzo potrzebne i wydaje mi się, że to są te tematy, które dla naszej części Europy, ale też dla całej Unii Europejskiej będą najistotniejszymi w najbliższych miesiącach.
So we are planning to, first of all, follow up on what the Czech presidency started and keep um, working on the projects and topics that have been taken up by the Czech presidency. Plus, there are new projects and new challenges that we want to deal with. Uh, some of the things we will be focusing on during our presidency include the migration crisis, the digital markets, uh, the energy policy of the European Union, and also uh, the environmental policy. And uh, one of the most important things probably is to analyze and uh, review the multi-annual financial framework, uh, in other words, working on the upcoming budget of the European Union. I know that these targets are rather ambitious, but they are absolutely necessary, and I believe they are even more important for this part of Europe.
Zatem nie pozostaje mi już nic innego, jak tylko jeszcze raz podziękować panu premierowi Sobotce, panu premierowi Fico, panu premierowi Orbanowi za współpracę w ciągu tego roku, panu premierowi Sobotce podziękować za, jeszcze raz za przywództwo w Grupie Wyszehradzkiej, pogratulować tego udanego okresu i zaprosić wszystkich państwa do Warszawy. Zapraszam.
So without further ado, let me just uh, say once again, thank you, very warm thank you to my colleagues, Prime Minister Sobotka, Prime Minister Fico and Prime Minister Orban. Thank you for your fantastic cooperation over this past year. Uh, for Mister Sobotka in particular, I have to thank him for his fantastic leadership in uh, the Visegrad Group, and uh, congratulations for the very good work. And one last thing is to invite all of you to Warsaw.
Dámy a pánové, já také děkuji polské premiérce paní Beatě Szydło.
Reminds the Polish Prime Minister all the things that our countries have in common, but also all the elements that Central and Central Europe contributed to our common European heritage, and also all the elements thanks to which we are all part of the same heritage and legacy.
Jeżeli państwo pozwolicie, jeszcze jedno zdanie. Bardzo serdecznie dziękuję panu premierowi za ten piękny obraz i mogę powiedzieć tak, że święty Wojciech to jest wspaniały, bardzo, bardzo, bardzo dobry patron i wierzę, że będzie nam również patronował dobrym decyzjom Grupy Wyszehradzkiej przez najbliższy rok. Dziękuję bardzo.